Idziemy na śniadanie. Zrobiła się w ogóle teraz już prawie 10. Że w takim miejscu mamy hotel, że wszystko mamy tak blisko. Jaka ta woda jest czysta. Ojej, jakie pyszne jest to mięsko grillowane. Europe the Final Countdown. I po prostu jak Max usłyszał. Jest 7 rano. I takie tu mamy kolorki ładne, że muszę wyjrzeć. Wschód słońca. A, wszyscy jeszcze śpią.
I just wanna go out on a walk with you. Baby, you know I just
Idziemy na śniadanie. Zrobiła się w ogóle teraz już prawie 10. Idziemy na śniadanie. Potem wracamy tutaj się wyszykować i jedziemy na plażę Potamos Beach. Co ona jest szeroka z białym piaskiem, tak? Taka bardzo ładna. No i dojedziemy tam chyba taksówką. Jeszcze sprawdzimy, jak wrócimy, ale chyba taksówką tam pojedziemy. Ja dzisiaj założyłam pomarańczowe spodenki i mam też pomarańczowy strój na sobie. Tak? Fajnie było wczoraj, nie? Maxa śniadanko. Moje śniadanko. Herbatkę sobie parzymy. Jeszcze sobie kawę przyniosę.
Już?
Jeszcze chwila. Ulotkę? To mapka jest, no.
Potrzebujemy.
Dobra, jedziemy na plażę. Zamówiliśmy taksówkę, a ty już płaciłeś za nią?
No to aplikacja to chyba od razu pobiera.
Wojtek przez aplikację Free Now zamówił i to tam ile? 9 euro mówiłeś?
No właśnie, nie wiem, czy ja płaciłem za to.
Może dopiero jak dojedziesz.
No to chyba pobierze dopiero.
Aha.
Nie wiem, no.
No ale już jedzie kierowca. I jak Wojtek zabukował tą taksówkę, to od razu kierowca napisał hello i Wojtek napisał, że czekamy na zewnątrz hotelu, zaraz będzie. Jeszcze czytałam o tej plaży, na którą jedziemy i nawet pan tutaj na recepcji też mówił, że jest to najpiękniejsza plaża tutaj. Zobaczymy. <laughs> Jakie taksi. Fajnie.
Difficult for me to pronounce.
Ja idę.
to talk with you. You don't have to tell me anything that's new.
Παράπονο.
Przejeżdżamy krótko.
Παράπονο Γιάννης.
O, tu jest ta.
I just wanna see your shadow next to mine, sailing over pavement with our two outlines. I like to see the shape you're in
Dojeżdżamy.
Potamos Beach is here.
Okej.
Okay.
with our two outlines.
I like to see the shape
Jesteśmy i właśnie mówiłam do Wojtka po drodze, że w takim miejscu mamy hotel, że wszystko mamy tak blisko. My tu jechaliśmy 5 minut samochodem. Ale pięknie. Potamos Beach Restaurant. Tu zobaczcie, jaka łódź. Tam mamy jakąś restaurację, o. No to idziemy.
Płaski jakby
O, tutaj można stopy umyć. Please wash your feet. Jak się wychodzi. Jak będziemy wychodzić, żeby opłukać z piasku.
Za 10 lat.
O. Zobaczcie, dwa leżaki i parasol 10 euro tylko.
from time to time. I just wanna see your shadow next to mine.
Wiecie, że chyba pecha mamy? Nie można się dzisiaj kąpać chyba. Czerwona flaga. Szkoda.
AirTag już zdejmuję, tak?
Tak.
Hey, won't you come around here so we can do it our way? Forget about the consequence. Hey, won't you come around, dear?
Ale jak wieje tutaj, nie?
Taka chłodna woda.
Last train, don't care about the consequence. So tell me when it's gone. Carry on within your heart, running around in the dark. Just follow the way to the sun, and then carry on. Hey, won't you come around here so we can do it our way? Forget about the consequence. Hey, don't you know it's not real?
I tu fajnie, nie?
No, trochę wieje, ale tak ciepło jest.
Tak będziemy pójdziemy w tamtą stronę, zobaczymy, gdzie wejdziemy.
Poczytałam właśnie, pogooglowałam, co to jest, co tutaj na brzegu się zbiera i to jest koralowiec lekarski.
Change is constant, learning to flow.
Jaka ta woda jest czysta, idę wam pokazać. Jest! I doszliśmy do portu. Cały czas idziemy brzegiem sobie. Zobaczcie, pomnik. Stary komputer wśród kaktusów.
No, widzisz?
<laughs> Tu jakie drzewo śmieszne. Tu taka spokojna woda, nie?
W tą stronę
Fajnie.
My tam idziemy tam. Czyli jak na basenie.
Czyściutko. To chyba jakiś bar przydrożny. Karawan. <laughs> Się denerwuje piesek.
Tutaj akurat mniej wieje, wszystko otoczone. Zatrzymaliśmy się, smarowaliśmy się kremem. Idziemy dalej. Myśleliśmy, czy wracać taksówką, ale fajnie tak się przejść, pozwiedzać przy okazji. Dobre? Tu jaka kapliczka przy plaży. Tu hotel przy samej plaży. A tam jest ta kapliczka, przy której byliśmy. Tutaj leży... No, my tutaj leżeliśmy, faktycznie. No to jesteśmy niedaleko hotelu. Tutaj wtedy byliśmy.
Z hotelu.
No, tutaj już idziemy w stronę głównej drogi i zbliżamy się do tego cmentarzyka, który jest niedaleko naszego hotelu.
Na plaży.
Jak to brzmi. Jej. Ale jaki widok tu fajny, nie?
Zielona.
Jak fajnie tu papryka rośnie. I kolejne papryki, ale ile? I to marnuje się, nikt tego nie zbiera. Schnie, ale fajne. Tutaj są papryki, a tutaj chyba bakłażany. Te mięsko, tata, no to jest grillowane, będzie ci smakowało. I zobaczcie, Max rybkę sobie wziął. Mój obiadek. To podnieś, o. A jestem ciekawa, czy ci będzie smakowała ta rybka.
Jeszcze to.
Może spróbuj.
Z ryżem? Nie, to nie jest.
Nie. Spróbuj rybkę i powiedz, czy ci smakuje. Jakoś tak dziwnie ten widelec trzymasz. I co, dobra?
Nie aż tak. Nie wiem.
<laughs>
Na to. Jak nałożysz sól na wszystko,
Ojej, jakie pyszne jest to mięsko grillowane.
to możesz szybciej.
I taki fajny deserek mamy.
Zero.
Start! Zobaczymy.
A wiesz, on pod wodą płynie.
Ja wiem. Trochę tak, trochę tak. Uda się, uda. Jest, brawo. Jak chcesz, no. <laughs> Pięknie, płyń, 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 płyń. Płyń, cały czas płyń. Cały czas płyń.
Look ahead, the sea is calm, and I know we've been through a lot, but just wait.
Zobaczcie, co Wojtek znalazł. <laughs>
Ja. <laughs> Ja, då exakt, exakt.
Siedzi. <laughs> Zobacz. Teraz walka będzie. <laughs> Fajnie.
I tyle z walki.
Jestem głębokim.
W głębokim
No, widzę.
Bez koła.
basenie. No.
Tylko baba.
No.
Idę pod wodę.
Wait for better days to come and carry us like wind in our.
Brawo!
Jej! Pięknie!
Idę.
No. <laughs> Brawo!
Już blisko do ziemi tak naprawdę, jak już tak trzymam nogę.
Brawo! Tak. Tak?
No to mogę iść.
Nie, ja na pierwszy dzień wystarczy tak, dobra?
No dobra, idę na dół.
Dobra.
I can smell the shore, it's right in front of us if we just hold
Ty filmujesz, ona filmuje, wszyscy. <laughs>
on tight. This vision that I saw is getting closer every dawn.
Max odpychać się chce chyba. Te limonki są niesamowite.
7 years now on this boat, and we all know where we belong. Just
Szykujemy się na kolację. Mam jeszcze jedną sukienkę, taką długą, białą, tą, co mówiłam kiedyś, że z koła ona chyba jest uszyta. I wiecie co? Zostawiłam ją, żeby jutro w dzień ją ubrać. Założę biały strój kąpielowy na tą sukienkę, a teraz założyłam coś podobnego do wczoraj, ale inaczej. Tą koszulę miałam z tym topem i z białymi spodenkami z kompletu wczoraj na kolacji, a dzisiaj dołączyłam spodenki jeansowe. I tak na wygodnie włosy, wiecie, w kitkę związałam i idziemy jeść. I co się nadziwiliśmy. Ja nie wiem, dlaczego my myśleliśmy cały czas, że to drzewo tutaj koło basenu to jest limonka. No serio. Cały czas myśleliśmy, że to jest limonka. I stał przy barze menadżer i podeszliśmy do, znaczy ja z Maxem podeszłam do menadżera i Max się pytał, czy będziemy mogli zerwać jedną limonkę. A ten menadżer mówi, że to jest pomarańcza, ale się serio zdziwiliśmy, byliśmy przekonani, że to limonki. Ja mówię, takie zielone, bo jakoś, nie wiem, sierpień, to wszystko już powinno być dojrzałe. On mówi, że te pomarańcze dojrzewają w listopadzie, ale że spokojnie mamy sobie brać. Także tutaj akurat z myślą o Monice chcę jej przywieźć taką jedną, ona będzie sobie na pewno do herbatki czy do wody wkrajała, ale tak się bardzo cieszyła, jak jej przywiozłam tą cytrynę z Włoch, co dostałam wtedy w lodziarni, że też jej przywiozę, także menadżer pozwolił, możemy spokojnie wziąć sobie. No i co? Idziemy jeść dzisiaj szybciej, jest po godzinie 19, szybciej zjemy dzisiaj, szybciej Max pójdzie spać, a my sobie z Wojtkiem na tarasie posiedzimy jeszcze. Piękny zachód słońca, przed chwileczką ludzie jeszcze się kąpali w basenie.
Ty jesteś, kochanie.
No. <laughs> Wojtek mówi, piękna to ty jesteś, kochanie.
Myślę, że nie było mnie słychać?
Ale tutaj będzie nam wygodniej, Maksiu. Maxa kolacja i moja kolacja. Takie pyszności dzisiaj. To jest bakłażan z ziemniakami. To jest carbonara, skrzydełka pieczone, no i sałatka grecka i ten ser pyszny. No i będzie We Living Together. No, uwaga. Living together. I na jednej nodze, jak pan.
Nie było tak.
Wróciliśmy właśnie z kolacji. Po kolacji byliśmy jeszcze w barze, ale wiecie po co? Nie, to się zaczęło tak. Siedzimy na kolacji i tam muzyka grała z głośników. I puścili, nie uwierzycie co. Europe The Final Countdown. I po prostu jak Max usłyszał, śpiewał na cały głos, mama do niego dołączyła. Potem 3 razy puszczaliśmy na moim telefonie. Cały czas Max śpiewał i to była wersja taka z koncertu. Cały czas się zachwycał. No po prostu wszystkie szczegóły z tego koncertu, z tego wideo wychwytywał. Tak bardzo pragnął, by pójść na ten koncert zespołu Europe, ale jak no po prostu przepadł. Tak uwielbia tą piosenkę, no niesamowite. A on ją usłyszał już w szkole, bo jak szóste klasy zakończenie roku miały i szóste klasy już odchodzą ze szkoły, przechodzą do innej, do nowej szkoły, to wtedy oni śpiewali to i po prostu tak się Maxowi spodobała ta piosenka. Przyszliśmy do baru, Max się pytał pana, czy może puścić w głośnikach The Final Countdown. Pan powiedział, że do pani do recepcji trzeba iść. Poszedł Max sam do recepcji, poprosił panią. Pani mu specjalnie włączyła The Final Countdown i leciała. I Maxa takie małe marzenie, bo chciał usłyszeć to właśnie tutaj na zewnątrz, jeszcze się spełniło. Jejka, tak fajnie się na niego patrzyło, ale tak zapatrzony, że sobie nie wyobrażacie, jaki on zapatrzony był w ten koncert na telefonie. Teraz obiecałam mu, że jeszcze raz mu tutaj na telefonie puszczę. Jeszcze wracaliśmy teraz i z panią rozmawiałam. Powiedziała pani, że to jest niesamowite, że w tym wieku dziecku tak się ta piosenka spodobała. Że...
Cześć!
<laughs> Cześć! To co? Słuchamy The Final Countdown jeszcze raz?
Już włączyłem YouTube.
Już włączyłeś? Dobra.
Tylko muszę...
No dobra. Max idzie spać, a my z Wojtkiem sobie jeszcze na zewnątrz usiądziemy zaraz. O!
A tu jest pokazane, jak ja grać na pianinie.
Coś ty! To ty będziesz mógł na organach.
Jest easy hard. Teraz włączyłem hard.
O! Ale to ty będziesz mógł na organach z Maćkiem grać.
Welcome, this is your life now. A wasteland where we all take a bow. With some glow due to radiation, two heads where there usually is one. Unsung. With you, I know we'll find a way through the fallout.